Uwaga, to nie alkohol niszczy twoją trzustkę najbardziej. Prawdziwy problem leży zupełnie gdzieś indziej. To mogą być codzienne wybory, które wydają się zupełnie niewinne. To może być coś, co masz w kuchni, w pracy, w plecaku dziecka. To wszystko może obciążać twoją trzustkę naprawdę każdego dnia. I robi to tak naprawdę w sposób, którego nie czujemy każdego dnia, tylko to są małe kroki, które niestety potem przekładają się na wielkie negatywne efekty. Dziś powiem o tym, które produkty najbardziej przeciążają ten kluczowy narząd naszego ciała, jakim jest trzustka. Od razu mówię, nie będę oczywiście straszyć, ale też nie będę łagodzić faktów, bo ten film może naprawdę zmienić twoje postrzeganie niektórych produktów, tego jak oczywiście wpływają na nasze ciało i bezpośrednio na ten narząd. Pamiętaj, że przepisy i ćwiczenia, które ja serdecznie polecam, są poniżej w opisie pod tym filmem, możesz sobie je po prostu sprawdzić. A zanim przejdziemy do listy tych produktów, warto w ogóle zrozumieć, uwaga, czym w ogóle jest trzustka i dlaczego jest tak istotna dla naszego organizmu. Ja myślę, że ten film wielu osobom w ogóle pozwoli zaoszczędzić kilkaset złotych na wizytach u lekarza. Więc tak, trzustka to jest narząd odpowiedzialny głównie za dwie rzeczy. Wydzielanie enzymów trawiennych oraz to, co pewnie większość osób kojarzy, czyli produkcję insuliny, hormonu, który reguluje między innymi poziom glukozy we krwi. Innymi słowy, wszystko, co jesz, trafia pod kontrolę trzustki i wszystko, co stymuluje poziom cukru lub tak naprawdę wymaga trawienia tłuszczu, angażuje ją do pracy. I w teorii nie byłoby w tym nic złego. Problem pojawia się wtedy, gdy trzustka nie ma przerwy, gdy jesz sobie często, dużo, słodko, tłusto i gdy wiele z tych produktów jest po prostu wysoko przetworzonych. Przejdźmy sobie tak naprawdę na początku i zacznijmy od konkretnych grup produktów, które najmocniej obciążają trzustkę. Pierwsze miejsce ja bym tutaj bez wątpienia przypisał sobie do wszystkich produktów, które zawierają syrop glukozowo-fruktozowy. To jest tani, jeżeli chyba nawet nie najtańszy zamiennik cukru, który znajdziemy sobie w sokach, kolorowych napojach, w smakowych jogurtach, a nawet w płatkach śniadaniowych. I jego największym problemem tak naprawdę jest to, że bardzo szybko podnosi poziom glukozy we krwi i zmusza trzustkę do gwałtownej reakcji. I teraz, jeżeli zjemy sobie raz na jakiś czas, to nie ma problemu oczywiście, ale codzienna ekspozycja na syrop glukozowo-fruktozowy to jest absolutnie prosta droga do insulinooporności. Druga grupa a to są produkty smażone i zawierające tłuszcze trans, czyli chipsy, frytki, pączki, co tam jeszcze jest, gotowe panierki i te wszystkie, a także, uwaga, wiele dań typu fast food. Te produkty nie tylko wymagają od trzustki intensywnego wydzielania enzymów trawiennych, ale uwaga, mogą również wywoływać mikrostany zapalne i regularne ich spożywanie to jest po prostu bardzo duże obciążenie, nawet nie tylko dla trzustki, ale dla całego układu pokarmowego. Trzecia grupa, tutaj część osób się na mnie obrazi, z góry przepraszam, to białe pieczywo.
ale też biały ryż i inne produkty z oczyszczonej mąki pszennej. Ten biały ryż oczywiście z przymrużeniem oka, choć one wszystkie się wydają niewinne, to mają wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że szybko podnoszą poziom glukozy we krwi i podnoszą oczywiście skoki insuliny. Trzustka musi zareagować natychmiast i robi to kilka razy dziennie, jeśli takie produkty oczywiście stanowią podstawę Twojej diety. Jeszcze raz podkreślam, jak je zjemy raz na jakiś czas, nie ma problemu. Chodzi o to, żeby ciągle na nich nie bazować. Czwarte miejsce to oczywiście słodycze, te wszystkie batoniki, teraz nawet proteinowe i tak dalej. W większości, może nie wszystkie. A ciasto w pracy, kawa z syropem smakowym. To wszystko nie tylko obciąża trzustkę, ale też sprawia, że nigdy nie dostaje ona chwili wytchnienia. Pamiętaj, nie chodzi tylko o ilość, ale o częstotliwość. Podjadanie co godzinę to jak nieustanne naciskanie guzika produkuj, produkuj, produkuj tę insulinę. Piąty wróg, pewnie oczywisty, ale o nim wspomnę, to alkohol. No tutaj myślę, że nie trzeba wiele wyjaśnień. Alkohol etylowy jest bezpośrednio toksyczny dla komórek trzustki i regularne picie, no nawet w małych ilościach, może prowadzić do przewlekłego zapalenia trzustki. Co więcej, alkohol w połączeniu z tłustym jedzeniem, no to to jest podwójne obciążenie, podwójne zło. Kolejna bardzo ciekawa grupa produktów, która się bardzo rozrosła w ostatnich latach, to są gotowe zupy, gotowe sosy i dania do podgrzania. I teraz dlaczego? One często zawierają jednocześnie tłuszcze, cukry, konserwanty i wzmacniacze smaku. Z punktu widzenia trzustki to jak wrzucenie kilku trudnych zadań naraz. Jedzenie przetworzone z niską zawartością błonnika wymusza szybkie trawienie, szybkie wyrzuty insuliny i nie daje organizmowi znowu szansy na regenerację. I na koniec oczywiście zostawmy sobie coś, czego większość osób w ogóle nie bierze pod uwagę, czyli brak przerw między posiłkami i ciągłe podjadanie, bo trzeba jeść co chwilę. Nie trzeba, naprawdę. Większość moich podopiecznych je dwa trzy posiłki dziennie i to daje naprawdę świetne rezultaty. Nawet jeśli jesz zdrowo, ale jesz dosłownie co chwilę, no to trzustka nie ma jednej godziny na odpoczynek. Wydziela insulinę i enzymy przez cały dzień. To tak jakbyśmy przez czternaście godzin non-stop wciskali pedał gazu, silnik prędzej czy później się przegrzeje. Teraz chyba najważniejsze, wiele osób w ogóle nie wie, że ich trzustka jest już przeciążona, bo ten narząd w sumie nie boli, dopóki sytuacja nie stanie się naprawdę poważna. Jeśli po jedzeniu czujesz senność, masz częste spadki energii, problemy z koncentracją, wahania nastroju nawet, nagłą potrzebę zjedzenia czegoś słodkiego, to uwaga, to mogą być pierwsze sygnały, że trzustka ma dość. Więc jak już tutaj jesteś, to przejdźmy sobie do kluczowej kwestii, jaką jest oczywiście profilaktyka, czyli co mamy zrobić, żeby ta trzustka mogła sobie optymalnie, długo i zdrowo funkcjonować. Pierwsza, najprostsza rzecz, o której już trochę wspomniałem, to jest przerwa między posiłkami.
Naprawdę nie musisz jeść co godzinę, co dwie. Może niektórzy, którzy oglądają ten film, się dziwią, ale mnóstwo osób w ten sposób się odżywia. Daj chociaż te trzy cztery godziny przerwy między posiłkami, a ja jestem zdecydowanie zwolennikiem tego, żeby jeść dwa trzy razy dziennie. To już w ogóle jest cudowna sytuacja dla naszej trzustki. Organizm w tym czasie może się tak naprawdę zregenerować i ustabilizować poziom i insuliny, i glukozy. Druga rzecz, którą bardzo polecam, to jest odpowiednie zbilansowanie posiłków. Jeśli zjesz sobie bułkę z dżemem, glukoza no, poleci w górę bardzo mocno, bo trzustka musi wtedy wyrzucić insulinę natychmiast, żeby to ustabilizować. Ale jeśli do tej bułki dodasz na przykład masło orzechowe i trochę białka, no to reakcja będzie dużo spokojniejsza. Jeśli bułkę wymienisz na taką pełnoziarnistą na zakwasie, znowu reakcja też się zmieni. Czyli znowu sprowadzamy wszystko do tego, że jakość produktów no, ma znaczenie. Trzecia kwestia, nadal istotna, choć uważam, że mniej niż pozostałe, to jest indeks glikemiczny. Pamiętajcie, że biała bułka ma jeden z najwyższych indeksów glikemicznych. To, co należy zrobić, żeby ten indeks glikemiczny zmniejszyć, to albo dodać białko, albo tłuszcz, albo błonnik. To wszystko wpływa na to, że ten indeks glikemiczny będzie się zmniejszał i reakcja organizmu na trawienie tego cukru, który spożyjemy, będzie zupełnie inna niż gdy właśnie nie ma ani białka, ani tłuszczu, ani błonnika. Więc koniecznie zwróć uwagę zawsze, żeby w posiłku mieć i błonnik, i białko, ewentualnie też tłuszcz. Aha, i tutaj przy okazji też powiem, bo nie wiem skąd to się wzięło, ale jest taka moda, że żeby mi cukier nie skoczył do góry, to nakładam sobie więcej tłuszczu. Pamiętajcie też, że z drugiej strony tłuszcz ma mnóstwo kalorii, więc musimy sobie to wszystko znowu balansować, bo to, że mi skoczy raz albo dwa razy dziennie glukoza we krwi, to nie jest nic złego, ale z drugiej strony, jeżeli będę dwa razy dziennie dokładał sobie do tego dużo tłuszczu, no to ja prawdopodobnie mogę zacząć nawet tyć, jeżeli tych kalorii będzie za dużo w ciągu dnia. Więc pamiętajcie, złoty środek musimy znaleźć. Sam skok cukru nie jest zły. Zły jest wtedy, kiedy on się utrzymuje permanentnie podwyższony lub jest bardzo, bardzo często i jemy zbyt dużo kalorii. To jest fundament. Dam jeszcze jedną bardzo prostą wskazówkę. Uwaga, jest banalna. Dokładniej przeżuwaj. Kiedyś się mówiło o tym, żeby coś tam przeżuć sobie dany produkt, posiłek trzydzieści dwa razy. Ja bym tego nie liczył, ale starał się jednak jeść bardzo powoli, czyli zachował tę higienę posiłku. W momencie, kiedy jesz, staraj się nie rozpraszać, skup się na jedzeniu i bardzo wolno staraj się przeżuwać pokarm. To również już wpływa na jego trawienie, bo trawienie posiłku nie zaczyna się w żołądku, tylko zaczyna się od tego, co widzimy i czujemy, i to już jest sam początek trawienia, bo w momencie, kiedy ja myślę o jedzeniu, kiedy ja je widzę i czuję, to mój organizm już wtedy rozpoczyna proces trawienia. Na koniec jeszcze tylko przypomnę, że osoby, które chcą, abyśmy im przygotowali odpowiedni plan odżywiania i ćwiczeń oraz pracowali sobie nad zarządzaniem stresem i emocjami i budowaniem nawyków, Serdecznie zapraszam do mojego programu Metoda Szemraja. Łączymy te wszystkie obszary w jedną całość po to, żeby rezultaty były świetne, bez efektu jojo. Link do mojego programu jest oczywiście w opisie pod tym filmem, a wszelkie pytania bardzo proszę pisz w komentarzu lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Bardzo chętnie na nie wszystkie odpowiem. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.